Nagrodę dla drużyny roku dwa tysiące dwudziestego drugiego wręczy wiceprezydent Ostrołęki Anna Gocłowska. Zapraszam. W plebiscycie Sportowiec Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego nagroda dla drużyny roku trafi do ekipy, która w ubiegłym sezonie dokonała historycznej rzeczy. Po blisko dwudziestu pięciu latach funkcjonowania klubu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wreszcie dopięli swego. Zespół prowadzony przez Rafała Niećkę na początku rozgrywek był stawiany w gronie faworytów do awansu i jak się okazało, tych oczekiwań nie zawiedli. Dzięki fantastycznej postawie sportowej szczypiornistów na tej, tej drużyny do Ostrołęki zawitała pierwsza Liga Mężczyzn Piłki Ręcznej. Jest to zespół, który obecnie występuje na najwyższym poziomie ligowym, biorąc pod uwagę wszystkie seniorskie sporty drużynowe w Ostrołęce. Mowa o zawodnikach uczniowskiego międzyszkolnego klubu sportowego Trójka Ostrołęka.
Dobry wieczór. To ja tak w imieniu y, naszego klubu chciałem bardzo podziękować za to y, wyróżnienie jako y, drużyna roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Y, To proszę. Ja chciałem tylko powiedzieć, że klub składa się z dwudziestu dziewięciu zawodników, którzy naprawdę ciężko pracują i mam nadzieję, że utrzymamy się w tej pierwszej lidze i będziemy mogli jeszcze wyżej awansować. Także dziękuję serdecznie za to wyróżnienie.
Ta nagroda jest wspaniałym zwieńczeniem dwudziestu pięciu lat działalności waszego klubu. E, W zeszłym sezonie udało się wreszcie e, dopiąć i powiedzieć słowo wreszcie właśnie. To zaakcentuję. Wreszcie udało się do Ostrołęki sprowadzić pierwszą ligę w piłce ręcznej. E, Panowie, jakie to było uczucie, gdy już wiedzieliście, że e, w następnym sezonie zagracie w wyższej klasie rozrywkowej?
No oczywiście niesamowite uczucie przez, tak jak tutaj pan wspomniał, przez te dwadzieścia pięć lat ciężkiej pracy próbowaliśmy awansować jak najwyżej. E, historia naszego klubu e, była różna. Zastanawialiśmy się już o e, rezygnacji z gry w drugiej lidze. E, no i jak się okazuje, było to dobrym podjęciem decyzji, że zostaliśmy i, i awansowaliśmy do tej pierwszej ligi.
E, To, co powiedział pan Robert, jest e, świetnym potwierdzeniem dewizy, że nigdy nie, wa- nie można się poddawać. E, To udowodniła Trójka Ostrołęka, właśnie dopinając swego. E, Panowie, Trójka Ostrołęka to nie tylko piłka ręczna, ale też e, niesamowite społeczeństwo, bo na waszych meczach zawsze jest mnóstwo kibiców, hala pęka w szwach, atmosfera jest niesamowita. Powiedzcie, jak wiele właśnie znaczy dla was e, wsparcie sympatyków?
No, wsparcie, wsparcie kibiców jest dla nas najważniejsze. Ja chciałem w tym miejscu powiedzieć, że nasz klub to jest pięćdziesiąt dwie osoby na chwilę obecną zgłoszone do Związku Piłki Ręcznej w Polsce, które na co dzień trenują właśnie po to, żeby osiągać jak największe wyniki i bardzo dziękujemy właśnie kibicom za to, że nas wspierają na każdym meczu. Bardzo nas to cieszy, bo naprawdę widzimy, że nieraz nie ma miejsc, gdzie usiąść, także cieszymy się bardzo.
Panowie, właśnie pokazuje ciężka praca, że popłaca i też rozwój sportowy, więc jakie cele dla klubu Trójka Ostrołęka są na tapecie na ten sezon i na ten najbliższy?
No, na ten sezon największym celem jest dla nas utrzymanie się w lidze, bo jakby pierwsza liga to jest jednak wyzwanie, więc myślę, że tutaj w tym roku uda nam się utrzymać, a jak najbardziej najwyższe cele później do osiągnięcia to jest Liga Centralna i wyżej.
Panowie, jeszcze raz wielkie gratulacje, wspaniałe osiągnięcie. No i przekazuję głos, można teraz właśnie tym wspominanym sympatykom podziękować i ich pozdrowić.
Dziękujemy serdecznie wszystkim, którzy są kibicami piłki ręcznej i prosimy o więcej dla nas i przede wszystkim dziękujemy naszym rodzinom, naszym zawodnikom, którzy naprawdę ciężko pracują. Dziękujemy bardzo.
Jeszcze raz panowie wielkie gratulacje i dziękujemy.